Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym armaturze i automatyce wbudowywanej w instalacje amoniakalne. Dzisiaj chciałbym powiedzieć trochę więcej o bardzo interesującym zaworze. Zawór typu O R V Danfossa. Jest to zawór, który zdobywa coraz większą popularność, między innymi z powodu zainteresowania układami odzysku ciepła. Jak zbudowany jest ten zawór i do czego służy? Jest to typowy zawór trójdrożny, którego celem jest utrzymać odpowiednią temperaturę oleju na wylocie z tego zaworu. Zdejmiemy zatyczki króćców, żeby dokładnie pokazać sposób działania. Zawór ten ma trzy opisane króćce: A, B i C. Króciec B jest to króciec wlotowy gorącego oleju, króciec C zimnego, króciec A mamy to króciec wyjściowy z zaworu tego oleju, który jest efektem zmieszania dwóch strumieni oleju. Zawór termostatyczny działa w ten sposób, że mając na jednym króćcu wlotowym zimny olej, na drugim gorący, pozwala uzyskać olej o temperaturze optymalnej do prawidłowej pracy sprężarki chłodniczej. Gdzie stosujemy taki zawór, o tym za chwilę. Najpierw pokażę Państwu zasadę działania i konstrukcję tego zaworu. Tak jak wspomniałem, w przypadku wszystkich elementów wbudowywanych w instalację chłodniczą bardzo ważne jest dokręcenie śrub i wszystkich elementów zgodnie z wytycznymi producenta. W tym przypadku powinno to być około czterdziestu niutonometrów. Zawór trójdrożny tak naprawdę jest zaworem mechanicznym, niezwykle prostej konstrukcji, przez co jest niezawodnym, nie wymaga żadnej zmiany nastawy. Opory przepływu są minimalne, dzięki czemu właściwie nie wpływa na pracę agregatu chłodniczego. Tak zawór wygląda w środku. Sercem tego zaworu jest element termostatyczny. Element, który wygląda w ten sposób i zadaniem elementu termostatycznego jest przymknięcie króćca z gorącym olejem, czyli króćca B, w momencie, kiedy temperatura zostanie już osiągnięta, lub też otwarcie się, jeżeli temperatura będzie zbyt niska. Konstrukcja tego elementu termostatycznego jest dosyć prosta. Olej wpływa od góry, i wypływa albo króćcem A w momencie, kiedy ma już dobrą temperaturę, bądź wpływa od dołu w momencie, kiedy ta temperatura jest zbyt niska. W jaki sposób uzyskujemy efekt zamknięcia bądź otwarcia się zaworu? Otóż tutaj w górnej części tego zaworu, tego elementu termostatycznego mamy tak naprawdę wosk. Wosk, który rozszerza się w momencie, kiedy temperatura wzrasta, element się rozsuwa bądź kurczy w momencie, kiedy ta temperatura spada. W ten sposób uzyskujemy proporcjonalne mieszanie dwóch strumieni oleju gorącego i zimnego w taki sposób, aby na końcu uzyskać dokładnie olej o tej temperaturze, której wymagamy w układzie. W tym przypadku na elemencie termostatycznym mamy tą temperaturę opisaną, będzie to czterdzieści trzy stopnie Celsjusza. W momencie, jeżeli ta temperatura zostanie przekroczona o pięć stopni Kelwina, wówczas całkowicie zamyka się dopływ gorącego oleju. To, co jest ważne przy każdym montażu, po spawaniu, bo do spawania należy zawór rozmontować, wyjąć wszystkie elementy ze środka. Po spawaniu oczywiście wyczyścić, przesmarować, zadbać o to, żeby uszczelki były w prawidłowej kondycji. Uszczelki też należy przesmarować i po prostu zamykamy pokrywę naszego zaworu. Pewnie większość z Państwa wie, ale zazwyczaj śruby należy dokręcać, jeżeli są cztery, to po przekątnej, tak aby nie spłaszczyć uszczelki, czyli dokręcamy w sposób równomierny. Z kolei odkręcanie powinno odbywać się w taki sposób, aby jeszcze zweryfikować, czy nie dochodzi do jakiejś nieszczelności, czy nie ma czynnika chłodniczego pod ciśnieniem w naszym elemencie armatury. Oczywiście tego typu zaworu nigdy nie dokręcamy ręką, tylko kluczem. W tym momencie nie będę tego już wykonywał. Jakie zastosowanie mają tego typu zawory w instalacji chłodniczej? Przede wszystkim pozwalają na uzyskanie odpowiedniej temperatury oleju, niezależnie od tego, jak bardzo olej zostanie dochłodzony w chłodnicy oleju. Czyli strumień oleju zimnego płynie wlotem C, natomiast od dołu mamy olej z separatora oleju bezpośrednio. Zaletą takiego układu jest rozruch przy jak najkrótszym czasie, kiedy olej nie ma właściwej temperatury, bo gdyby gorący olej z separatora przepuścić przez chłodnicę oleju, przez dłuższy czas olej nie osiągnąłby właściwej temperatury. Dlatego gorący olej z separatora płynie króćcem B i dostaje się do sprężarki. W momencie, kiedy ta temperatura zaczyna być zbyt wysoka, wówczas mamy króćcem C doprowadzony olej o niższej temperaturze, tak by osiągnąć optymalną temperaturę oleju na wlocie do sprężarki. Jest to funkcja tak zwana mieszająca.
Zawór ten może również pełnić funkcję rozdzielającą dwa strumienie oleju. Zasada działania zaworu w momencie rozdzielania jest odwrotna, czyli króciec A, który był króćcem wylotowym, w tym momencie jest króćcem wlotowym i zimny olej zostanie wypuszczony króćcem B, czyli tym od dołu, natomiast ciepły olej króćcem C. Gdzie taki zawór z funkcją rozdzielania stosujemy i w jaki sposób? Na przykład przed chłodnicą oleju, też w sprężarce śrubowej. Czyli olej, jeżeli będzie zbyt gorący, to z króćca A zostanie przepuszczony przez króciec C do chłodnicy oleju, bądź też z króćca A bezpośrednio przez króciec B do agregatu, jeżeli będzie posiadał właściwą temperaturę. I tutaj zwróćmy uwagę, że te króćce mają wówczas działanie odwrotne, czyli króciec B, ten na dole, w przypadku mieszania dajemy tutaj gorący olej, króciec C zimny olej, króćcem A mamy wylot oleju o dobrej temperaturze, natomiast jeżeli dzielimy strumienie, to wlot mamy króćcem A, zimny olej zostanie wypuszczony króćcem B, natomiast gorący olej króćcem C. Dzieje się tak dlatego, że, tak jak wspomniałem, element termostatyczny pod wpływem wysokiej temperatury rozszerza się. W momencie, kiedy element termostatyczny rozszerzy się, wówczas domyka króciec B, czyli ten dolny króciec naszego zaworu. Czyli nasz moduł termo, termostatyczny rozszerza się i domyka gniazdo wypływowe B w dole zaworu. Przyjrzyjmy się więc, w jaki sposób działa element termostatyczny. W momencie, kiedy pojawi się wysoka temperatura oleju, nie wiem, czy widać to dobrze na filmie, ale powstaje coraz większa szczelina tutaj, zawór się rozsuwa. Ta szczelina powinna mieć około dziewięć do dziesięciu milimetrów przy maksymalnym otwarciu. Teraz widzimy ten zawór w pozycji rozsuniętej. W momencie, kiedy temperatura oleju spada, zawór przymyka się. Widać, jak zmniejsza się szczelina, umożliwiając napływ ciepłego, gorącego oleju z drugiego króćca wlotowego lub w sytuacji rozdzielania oleju Zimny olej zostanie wypuszczony króćcem wylotowym B. Widać, że element pomiarowy zsunął się, otwierając przepływ przez dół zaworu. Tego typu układy, zawory trójdrożne stosuje się również, tak jak wspomniałem na początku, w sytuacji odzysku ciepła. Polega to na tym, że jeżeli sprężarka posiada dwie chłodnice oleju, i tu zapraszam do obejrzenia materiału, w którym troszeczkę ten temat bardziej analizowałem, wówczas odzysk ciepła, na przykład w celu podgrzania wody użytkowej, odbiera część ciepła oleju. Natomiast sprężarka musi być chroniona przed zbyt wysoką temperaturą oleju. Jeżeli ta temperatura by wzrosła, wówczas agregat po prostu wyłączy się. I w takim momencie stosujemy układ z podwójną chłodnicą oleju, gdzie króćcem wlotowym zimnego oleju, czyli C, jest wyjście z chłodnicy na przykład termosyfonowej oleju, natomiast króćcem B dostarczamy olej z chłodnicy odzysku. Jeżeli ten olej z chłodnicy odzysku oleju będzie zbyt duży, bo na przykład spadnie pobór chwilowy ciepła, wówczas agregat będzie chroniony, bo dopływ zimnego oleju z drugiej chłodnicy termosyfonowej bądź glikolowej, tej, która cały czas chłodzi olej, zapewni prawidłową temperaturę oleju na wlocie do agregatu amoniakalnego. Tak więc zawór typu O R V Danfossa to kolejny element automatyki, który bardzo chętnie stosujemy w naszych instalacjach. Przede wszystkim dlatego, że jest niezawodny, świetnie sprawdza się w układach odzysku ciepła, czy również poprawia pracę agregatów śrubowych, skracając czas pracy z wychłodzonym olejem. Warto też dodać, że Danfoss nie jest jedynym producentem tego typu zaworów. Podobne zawory produkuje również amerykański Hansen. Zawory te równie dobrze sprawdzają się w instalacjach amoniakalnych. Tyle w tym odcinku. Zapraszam serdecznie do subskrybowania, komentowania i oglądania pozostałych materiałów na moim kanale. Dziękuję bardzo.